Nie zauważyłeś tego w chwili obecnej, ale coś było dziwnego w tym sposobie mówienia. Przerwy, które nie miały sensu, oczy, które nie podtrzymywały twojego wzroku. I wtedy to przyszło, z niczego. Suche, surowe, bez ostrzeżenia, bez przygotowania. Słowa zaczęły wypływać, jakby czekały na to od dawna. I rzeczywiście czekały. Wiesz, że czekały. Próbowałeś utrzymać kontrolę. Próbowałeś być silny, trzeźwy, dostępny. Ale było już za późno. To, co tam zostało powiedziane, co nie da się wymazać. To był wyrzut serca, ale nie byle jaki. To był taki wyrzut serca, który zmienia sposób, w jaki postrzegasz wszystko. Zmienił to, co myślałeś, że wiesz. Zmienił to, co czułeś. Zmienił ciebie. Bo po raz pierwszy ktoś miał odwagę powiedzieć głośno to, czego sam nigdy nie potrafiłeś. I bolało. Dużo bardziej niż chciałbyś przyznać. Zdałeś sobie sprawę, że jest tam coś, co dotyczy ciebie, nawet jeśli nie zostało to powiedziane bezpośrednio do ciebie. Zdałeś sobie sprawę, że to, co było mówione, jakoś również do ciebie należało. A teraz? Teraz już minęło. Usłyszałeś, poczułeś, zrozumiałeś. Nie da się cofnąć, nie da się udawać, nie da się powiedzieć, że to nie miało znaczenia. Było realne, było silne, było na zawsze. Udawałeś, że to tylko kolejna rozmowa, ale w głębi serca wiedziałeś, że coś ma się wydarzyć. Było napięcie w powietrzu, był zmęczenie w gestach, była tłumiona, nagromadzona złość, kumulująca się przez długi czas. I mimo to zignorowałeś. Wybrałeś, by nie zauważać. Zrobiłeś to, co zawsze. Udawałeś, że wszystko jest w porządku, że ta odległość to tylko rozproszenie, że ta cisza to tylko rutyna. Ale to nie była prawda. To był jeden moment, jedna chwila. Jedno zdanie przeszło przez powierzchnię, a to, co było ukryte, zaczęło wypływać. Nie było dramatu, nie było podniesionego głosu. Było wręcz za spokojne, ale poczułeś uderzenie, bo prawda, kiedy nadchodzi, nie krzyczy, przychodzi mocno i zmusza cię do słuchania. I słuchałeś, mimo woli, mimo chęci ucieczki. Zauważyłeś, że osoba przed tobą już nie wytrzymuje. To nie chodziło o teraźniejszość. Chodziło o wszystko, co zostało zepchnięte na bok. O chwilach, kiedy obiecałeś słuchać, a nie słuchałeś. O prośbach, które nie zostały wypowiedziane. O ranach, które mówiłeś, że same się zagoją, ale nigdy się nie zagoiły. Chodziło o ciebie. Usłyszałeś swoje imię wśród pauz, w intonacji, w bólu, w tym, co nie zostało powiedziane, ale było oczywiste. Zauważyłeś, że ktoś tam się łamał. Nie dlatego, że chciał, ale dlatego, że nie było już jak utrzymać tego, co stało tylko z uporu. To było wyzwanie. Ale zrozumiałeś. To było znacznie więcej niż to.
To była ostatnia próba, by zostać dostrzeganym. To był ostatni raz, kiedy ten głos próbował cię osiągnąć i teraz usłyszałeś, ale zbyt późno. Prawda przyszła w sposób, którego nie można było cofnąć. I poczułeś. Poczułeś w żołądku. Poczułeś w piersi. Poczułeś tam, gdzie nikt nie widzi. Wtedy dotarło do ciebie, spędziłeś za dużo czasu ignorując małe znaki, zamykając oczy na to, co było dostrzegalne. Ale co wolałeś zignorować? Mówiłeś, że potrafisz sobie radzić, ale nie radziłeś sobie. Mówiłeś, że kochasz, ale nie okazywałeś. Mówiłeś, że jesteś obecny, ale nigdy naprawdę nie byłeś. A teraz? Teraz usłyszałeś. A gdy się usłyszy, nie ma możliwości powrotu do wygodnej ciszy ignorancji. Zdałeś sobie sprawę z wymiaru nieobecności. Jak bardzo się oddaliłeś, nawet przysięgając, że jesteś blisko. Jak bardzo twoja obecność była tylko fizyczna. Jak bardzo twoja uwaga była tylko pozorna. Nie da się już temu zaprzeczyć. Nie da się już uciec od tego, co ci pokazano. Ta osoba się otworzyła, pokazała ci ból, zawód, wyczerpanie, koniec. A ty tylko potrafiłeś tam stać, z suchym gardłem, z zagubionym wzrokiem, z uczuciem, że wszystko, co mogłeś zrobić, zostało odłożone na później. Ale później już nie istnieje. Został tylko teraz. Teraz pełne wszystkiego, czego nie chciałeś dostrzegać wcześniej. Poczułeś wstyd, poczułeś żal, poczułeś tę rozpaczliwą chęć cofnięcia czasu. Ale nie da się. Zauważyłeś, że niektóre rzeczy, kiedy są wypowiedziane, to nie tylko słowa, to kropki na końcu zdania, to ciche pożegnania, to drzwi, które powoli się zamykają. I nawet nie zauważyłeś, kiedy zaczęły się poruszać, bo w głębi duszy wiesz, że ta historia mogła potoczyć się inaczej, wiesz, że ten ból mógł być uniknięty, ale zdecydowałeś się nie słuchać, zdecydowałeś się nie zauważać, zdecydowałeś się czekać na krzyk. Ale ten, kto prawdziwie czuje, tu nie krzyczy, po prostu odchodzi. Odchodzi w milczeniu, odchodzi zmęczony. A kiedy się budzisz, już odszedł. Rozejrzysz się i wszystko wydaje się takie same, ale wiesz, że nic już nie jest. I to boli, boli, bo uświadomienie przychodzi z opóźnieniem. Boli, bo pustka, która pozostaje, ma imię. A imię to osoba, którą pozwoliłeś odejść, obiecując sobie, że chciałeś, aby była blisko. Wiedziałeś, co musisz zrobić, ale nie zrobiłeś. A teraz? Teraz jest za późno. Teraz jesteś tylko tym, który został. Z wspomnieniami, z poczuciem winy, z pytaniem, które nigdy nie milknie. Dlaczego zauważyłem to dopiero, kiedy było już za późno? Jeśli to cię poruszyło, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć.
Czy czujesz jego wpływ aż tutaj? Bo najgorsze jest to, że wciąż kochasz, wciąż się troszczysz, wciąż chcesz. Ale ta druga osoba już się zmęczyła. Zmęczyła się naleganiem, próbami, błaganiem o uwagę. Zmęczyła się byciem niewidzialną, podczas gdy krzyczała wewnątrz. Zmęczyła się tobą. I zauważyłeś to w jej wzroku, w sposobie, w jaki odeszła, w dziwnej ciszy kogoś, kto się poddał. I teraz ciągle się zastanawiasz, czy jeszcze można to naprawić, ale prawdę już znasz. Po prostu nie chcesz jej skonfrontować, bo nie chodzi o naprawienie, chodzi o uznanie, o przyjęcie odpowiedzialności. Spędziłeś zbyt dużo czasu unikając dyskomfortu i teraz cię to pochłania. Widzisz echo słów każdego dnia, słyszysz żal w pętli w swojej głowie. I z każdym razem boli coraz bardziej. Wiedziałeś, że to się wydarzy, ale myślałeś, że nie. Myślałeś, że da się to zepchnąć na bok. Myślałeś, że druga osoba wytrzyma to na zawsze. Nie wytrzymała. A teraz żyjesz z dźwiękiem tego, co zostało powiedziane, z wizerunkiem bólu w oczach kogoś, kto tylko pragnął być dostrzegany i z ciszą, która pozostała tak, kiedy wszystko się skończyło. Bo to pozostawia ślad, to kształtuje, to wyrywa cię z samego siebie. I zaczynasz wątpić we wszystko. W to, kim jesteś, w to, co czujesz, w to, co jesteś wart, ale mimo to nadal oddychasz, nadal wspominasz, nadal czekasz, że pewnego dnia ból minie, ale on nie mija, on tylko zmienia miejsce. A ty? Jak długo to będziesz nosić? Będziesz wciąż powtarzać te same błędy? Będziesz czekać, aż znowu stracisz wszystko? Czy to ma dla ciebie sens do tego momentu? Naprawdę napisz tak poniżej, bo jeśli teraz się nie obudzisz, będziesz przeżywać to znowu, jeszcze raz, z inną osobą, z innym imieniem, z tym samym bólem. A kiedy to się stanie? Może nawet nie będzie już miejsca na żal. Może nie będziesz miała szansy tego usłyszeć. Może cisza będzie wszystkim, co zostanie. Myślałaś, że znajdziesz przestrzeń. Myślałaś, że złość minie, że czas wszystko złagodzi, ale nie złagodził, tylko ostudził, tylko oddalił, tylko uczynił nieobecność nieodwracalną. Zdałaś sobie z tego sprawę w dniu, w którym po raz pierwszy nie pomyślałaś o wysłaniu wiadomości. Nie z dumy, ale bo już nie miało to sensu i to cię zniszczyło, bo zawsze liczyłaś na to, że w końcu ktoś wróci. Zawsze wierzyłaś, że to minie oznaczało pojednanie, oznaczało spotkanie, oznaczało powrót. Ale nie oznaczało. I najgorsze nie była nieobecność. Najgorsze było uświadomienie sobie, że druga osoba poszła dalej. Bez ciebie, z lekkością, z ulgą, którą poczułaś z daleka. I to cię złamało, bo nikt cię na to nie przygotował. Nikt ci nie powiedział, że tak trudno będzie zaakceptować, że osoba, która cię najlepiej znała, Po prostu już nic nie czuję. Ani złości, ani tęsknoty, ani chęci. Nic. Zdałaś sobie z tego sprawę w międzyczasie. W zniknięciu, które nie niosło ze sobą dramatu. W obojętności, która nie była wymuszona. W prawdziwej chłodności. I świat trwał. Rzeczy toczyły się dalej. Ale w środku ciebie wszystko zastało. Zacząłeś na nowo przeżywać sceny w głowie, jakbyś mógł je przepisać. Próbowałeś znaleźć dokładny moment, w którym straciłeś szansę. Gdzie powinieneś był usłyszeć? Gdzie powinieneś był zostać? Gdzie powinieneś był zauważyć? Ale teraz jest tylko to, co masz. Późne zrozumienie. Żyjesz z wspomnieniem tego, czego nie zrobiłeś, czego mogłeś powiedzieć, wiadomości, którą napisałeś, a nigdy nie wysłałeś, uściskiem, którego nie dałeś, prośbą o przebaczenie, która nie wydostała się z ust. I to wszystko odwiedza cię w milczeniu. Na koniec dnia. W tej chwili, kiedy nikt nie patrzy, uśmiechasz się na zewnątrz, udajesz, że już to przezwyciężyłeś. Ale nosisz tę pustkę, jakby to było imię wytatuowane na piersi. I nikt nie widzi. Ale ty czujesz, przy każdym małym bodźcu, w każdym miejscu, które przypomina, przy każdej osobie, która pyta, tak, jak się macie? I ty udajesz, wynajdujesz, kłamiesz, bo wyjaśnienie boli. Powiedzenie skończyło się wciąż rani w środku, ale się skończyło. I ty o tym wiesz. A to, co najtrudniejsze, nie polega na zaakceptowaniu końca. To zaakceptowanie, że to ty byłeś odpowiedzialny za wypchnięcie tego, kto cię kochał, do punktu rezygnacji. Uświadamiasz to sobie za każdym razem, gdy patrzysz w lustro. I próbujesz znaleźć to, co w tobie wciąż sabotuje wszystko, bo to nie była pierwsza raz. I wiesz, że jeśli nie zmienisz się, nie będzie to ostatni. Sabotujesz się, unikasz konfrontacji. Udajesz, że wszystko jest w porządku. Chowasz się za pięknymi wymówkami i gotowymi frazami. Ale w głębi duszy bardzo się boisz. Boi się być widzianym. Boi się odczuwać za dużo. Boi się stracić. A strach stał się zachowaniem, stał się ucieczką, stał się zablokowaniem. Aż stał się tą bólem, którego teraz nie możesz już dłużej milczeć. Czujesz, że musisz przeprosić, ale nie wiesz jak. Nie wiesz, czy ma to sens. Nie wiesz, czy to wciąż ma znaczenie. A ta wątpliwość cię pochłania. Powstrzymuje cię. Nie pozwala ci iść do przodu. Bo podczas gdy inni poszli, ty zostałeś, zostałeś z resztkami. Zostałeś z resztkami czegoś, czego nie potrafiłeś docenić. Zostałeś z pamięcią o wyrzucie i z echem ostatniego zdania, które wciąż słyszysz każdej nocy przed snem. Pamiętasz, prawda? To zdanie. Powiedziane tonem, którego nigdy nie zapomnisz. Pełne wszystkiego, co inny trzymał przez lata.
I co udawałeś, że nie jest aż tak poważne, ale było. Było poważnie. Było ostatecznie. A teraz rozumiesz. Rozumiesz, że są rzeczy, które jeśli ich nie pielęgnujesz, umierają. I są ludzie, którzy jeśli ich nie dostrzegasz, znikają. Czy kiedykolwiek to poczułeś na własnej skórze? Opowiedz mi tutaj na dole. Bo może wciąż tam jesteś, próbując oddychać z tym ciężarem na piersi, próbując iść dalej, jakby nic się nie złamało. Ale prawda jest taka, że już nie jesteś tym samym. Już nigdy nie będziesz. I choćbyś mówił, że się nauczyłeś, jedyną rzeczą, która cię gnębi, jest strach przed powtórzeniem. Wiesz, czujesz, jeszcze tego nie przezwyciężyłeś, ale też jeszcze nie zdecydowałeś, co z tym wszystkim zrobisz. Pozwolisz, żeby znowu przeszło obok? Będziesz czekał, aż ktoś błaga o uwagę, aż straci oddech? Będziesz dalej żył na autopilocie, czekając, aż ludzie zrozumieją twój sposób? Jak długo? Czy to ma dla ciebie sens do tej pory? Napisz tak w komentarzach, bo teraz już nie chodzi o to, co minęło. Chodzi o to, co zrobisz z percepcją, która pozostała. A jeśli nic nie zrobisz, kolejne wyznanie będzie od innej osoby. I jeszcze raz usłyszysz, za późno. Masz taką manię, by wierzyć, że czas rozwiązuje wszystko, że wystarczy poczekać, dać przestrzeń, pozwolić rzeczom ostygnąć, jakby milczenie było lekarstwem, jakby zniknięcie było oznaką szacunku. Ale już to zauważyłeś, prawda? Że czas nie leczy tego, co uparcie ignorujesz. Że czas, kiedy jest źle wykorzystany, nie przybliża, oddala, a gdy się orientujesz, jest już za późno. Próbujesz przekonać samego siebie, że wciąż masz szansę, że może inna osoba nadal myśli o tobie, że istnieje jakaś luka, jakiś drobny kawałek tęsknoty na dnie, ale czujesz, tam w środku, wiesz, nie ma już nikogo, kto czeka, nie ma nikogo, kto liczy dni, tylko ty. Uwięziony w tym cyklu winy i próby odkupienia. Próbowałeś iść naprzód, ale nie udało ci się. Dlaczego nie można iść dalej, gdy przeszłość ciągle trzyma cię za kołnierz? Gdy każdy drobny wspomnienie blokuje cię w tym samym miejscu, w tym samym punkcie, w którym wszystko zaczęło się walić. Ciągle przewracasz stare rozmowy. Czytasz na nowo to, co zostało powiedziane, próbując zrozumieć, gdzie straciłeś kontrolę. Próbujesz znaleźć dokładny moment, w którym druga osoba zrezygnowała, jakby to miało cokolwiek zmienić. Ale nie zmienia, nie usuwa, nie wraca. Zdałeś sobie sprawę, że są rzeczy, które raz zniszczone. Nie można odbudować, przynajmniej nie tymi samymi elementami, nie tymi samymi błędami, nie tym samym sobą, a to cię rani, bo myślałeś, że zawsze dostaniesz jeszcze jedną szansę. Zawsze wierzyłeś, że prawdziwa miłość przetrwa wszystko, ale nie przetrwa. Niegdy jedna osoba czuje wszystko, a druga zdaje sobie z tego sprawę dopiero, gdy już straciła.
Wiesz to teraz, wiesz, bo próbowałeś na siłę wymusić spotkania, które tylko bardziej cię raniły. Próbowałeś ponownych zbliżeń, które ujawniły wszystko jeszcze bardziej. Druga osoba już odeszła. Nie emocjonalnie, nie tylko fizycznie, ale w istocie. Odeszła. A ty wciąż próbujesz skleić to, co nawet nie leży już na ziemi. Próbując odbudować przyjaciel, który nawet nie patrzy już wstecz. Boli, prawda? Ponieważ te wyznania wciąż echem odbijają się w twojej głowie. Ta ostatnia rozmowa. Zdania, które wyszły z taką spokojem i takim impetem. Wtedy zdałeś sobie sprawę, że druga osoba już nie potrzebuje cię. Nie tak jak dawniej, nie z nadzieją, tylko potrzebowali się wyzwolić. I się udało. To ty pozostałeś uwięziony. Uwięziony w tym, czego nie doświadczyłeś. Uwięziony w słowach, których nie powiedziałeś. Uwięziony w gestach, które nigdy nie dotarły. I teraz to cię otacza. Rzeczywista nieobecność. Nie jakaś nieobecność, ale taka, która wiąże się z pokojem po drugiej stronie i bólem tylko z twojej strony. Dostrzegasz to w małych rzeczach, o godzinie, o której zwykle się ze sobą rozmawiali, w niedzielne popołudnia, w tym filmie, który oglądali razem, w piosence, która gra zupełnie niespodziewanie. To te rzeczy cię przypominają, nie koniec, ale to, jak bardzo nie zauważyłeś, że koniec nadchodzi. Przysięgałeś, że zdążysz. Wystarczyło poczekać, aż burza minie. Ale to nie była burza, to był koniec, a ty tego nie zauważyłeś. Albo zauważyłeś i zdecydowałeś się nie stawić czoła, co w zasadzie jest tym samym. A teraz wszystko milczy. Nie to milczenie, które prosi o spokój, ale milczenie, które jasno pokazuje, że to się skończyło. Czy kiedykolwiek poczułeś takie milczenie? Opowiedz mi o tym tutaj, bo to jest najokrutniejsze. Nie kłóci się, nie krzyczy, nie wymaga. Po prostu nie ma cię już obok. To jest ten punkt, w którym się znalazłeś, gdzie nie ma już nic do zrobienia. Poza zmierzeniem się z tym, kim stałeś się w tym procesie. Kimś, kto musiał stracić, by zrozumieć. Kimś, kto długo czekał. Kimś, kto nadal czuje, ale nie może już wrócić. A najgorsze jest to, że nawet po wszystkim wciąż czekasz na coś. Wciąż wyobrażasz sobie, że przypadkiem się spotkacie. Usłyszeć cześć, poczuć znajomy zapach i myśleć, że wciąż coś tam jest, ale nie ma. I może to jest prawdziwy żal. Zrozumienie, że druga osoba już poszła dalej, nie oglądając się za siebie i że teraz to ty przeciwko temu, co pozostało. Jeśli cię to poruszyło, podziel się, skomentuj temat, daj lajka i zapisz się, aby nie przegapić więcej.